W myśl nowych przepisów właściciel gruntu nie musi pytać o zgodę gminy na wycinkę. Zgoda taka jest jednak wymagana, kiedy drzewa są usuwane pod działalność gospodarczą.
Śledztwo w sprawie wycinki drzew w czasie obowiązywania tzw. Lex Szyszko toczy się także w Łebie. A minister środowiska Jan Szyszko sadził drzewa, zanim to było jeszcze modne. Będzie sadził także kiedy udział w akcji Drzewo dla Polski. Jeśli wy wiecie o czymś, co zainteresuje też innych słuchaczy, dzwońcie.
Czerwony telefon Radia Z. 321 321 100.
Ministerstwo Kultury pracuje nad ustawą, która ma zachęcić Hollywood do kręcenia filmów w Polsce zamiast u naszych sąsiadów. Powstać ma Polski Fundusz Audiowizualny, który w pierwszym roku działalności ma dysponować 100 milionami złotych. Zwrócić się ma około 1/4 i te pieniądze pójdą na rozwój rynku audiowizualnego w Polsce. W Warszawie dzieje się akcja filmu Azyl o rodzinie Żabińskich, która w czasie II wojny światowej ratowała setki Żydów. Ale kręcony w stolicy nie był. Autorka tego obrazu, Niki Caro, tłumaczy dlaczego.
Bardzo bym chciała kręcić ten film w Warszawie, ale Warszawa z lat 30. ubiegłego